Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu.
Mm. Jesteś mi razem, wiesz?
Wiem.
Mogę trzymać?
Nie, bo jest za ciężki.
No, ja już umiem tak trzymać, wiesz?
No to trzymaj. Powiedz, co tam u ciebie słychać.
I fajnie.
Mhm. Gdzie byłaś przed chwilą?
<laughs> Klapu.
No, w jakim sklepie byłaś?
I fajnie.
Ale w jakim sklepie byłaś?
I nie wiem.
W Ża?
Zam cię.
W Żabce. I co tam kupiłaś?
Nie wiem, co ty.
Soczek. A mama co odebrała?
Um, Paskę.
I co tam w tej paczce jest?
Nie wiem.
Ubranka są mamy.
Tak, mogę patrzeć.
Za chwilkę będę otwierać. Dziękuję. Przyszła mi paczka z Sinsaya. Zamówiłam sobie parę rzeczy. Zobaczymy, co to jest. To dla mnie, wiesz, Dunia, tym razem. Zamówiłam sobie spodnie. Zamówiłam sobie dżinsy.
Pokaż. Wow.
Wow, ładnie.
Możesz mierzyć.
Słucham?
Możesz mierzyć.
Zaraz przymierzę. Mhm. Takie jeszcze materiałowe, beżowe. I jest...
Pokaż mi.
Proszę.
Co to jest?
Spodnie.
Wszystkie później.
Zwykły, zwykły t-shirt bawełniany.
Wszystkie nie podniosą?
No i jeszcze jedne dżinsy, więc już wam, już wam się pokazuję. Nie wiem, czy ja się dobrze czuję w takich szerokich spodniach, bo czuję się jak aktualna nastolatka <laughs> w takich szerokich. No nie wiem, ale ogólnie, nie wiem, mają coś w sobie. Spodnie takie materiałowe są ok, ale muszę na nie jeszcze popatrzeć, bo sama nie wiem, jak je ocenić. Takie, ale chyba nie porwały mnie te zakupy ogólnie. Na stronie jakoś to wszystko fajniej wyglądało, a tutaj no nie wiem.
To, co?
I taki t-shirt i chyba z tych zakupów ten t-shirt podoba mi się najbardziej. On kosztował chyba dwadzieścia złotych.
Dmuchaj!
Coś takiego. No nie wiem, muszę jeszcze pomyśleć, czy zostawiać te rzeczy, czy nie.
Tak czekają.
Jesteś lody, tak? Nie? Właśnie chodź do domu.
Stachu, Stachu, do domu.
Do domu.
<laughs> Siad, Stachu.
Chodź obok mnie. Chodź.
<laughs> On chyba chce tu siedzieć, gdzie siedzi.
Tu
<laughs> O jest.
Matko Boska. Wszyscy się cieszą, że matka przyszła do domu.
Spałaś.
Tak.
To spałaś czy nie?
Tak.
Ida.
Troszeczkę.
Troszeczkę? Ciocia Madzia mówiła, że nie spałaś w ogóle.
Tak kupiłam.
Tak udawałaś, że śpisz?
Tak.
Dziś jest ten dzień, kiedy potrzebuję wejść do wanny i się wykąpać, i się wymoczyć, i wyleżeć się bardzo, bardzo długo w ciepłej wodzie. Nie wiem, czuję taką potrzebę, jestem zmęczona, chyba już tak trochę przedokresowo mnie gdzieś tak łapie, więc zmywam sobie. Cicho, kibel! Strzela nam. Najgorzej w, w nocy, jak wiecie, on tak bu, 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 się opuszcza, coś się tam zepsuło. E, robię sobie demakijaż i nawet po moich oczach już widać, że, że jestem bardzo zmęczona. Dobra, ale zanim się wykąpię, to niech ktoś mi powie, jak się wyjmuje te kulki. Czy to się wrzuca w tym plastiku i czeka się, aż ona się rozpuści i się wyjmuje? Bo ja zawsze to, wiecie, pazurami tutaj rozwalam, a to chyba mm, nie tak. Ktoś... Ja już się wykąpałam, idę spać, ale zanim chciałabym słów kilka o tym produkcie. To jest żel oczyszczający, oczyszcza, matuje, matuje do skory tłustej, skłonnej do niedoskonałości z firmy Avène. I zobaczcie, tu zostało pół butelki, a my z Michałem dwa razy dziennie używamy tego żelu, więc wydajność jego jest wspaniała. Dodatkowo, no to jak on działa, jak oczyszcza, to jest wspaniały produkt. Uwielbiam go i naprawdę bardzo, bardzo Wam go polecam. Nie jest najtańszy, ale uważam, że warto zapłacić za nie pieniądze. Kolejna rzecz to ten krem z, też z Avène i on już mi się kończy, dosłownie pewnie użyję go dzisiaj wieczorem i jutro rano i to będzie koniec. I to jest też tak wspaniały krem, cudownie nawilża buzię. Również, no w ogóle marka Avène jest, no nie jest najtańszą marką, natomiast warto wydać pieniądze, bo to są dobrze wydane pieniądze na te kremy. Dzień dobry w środę. Właśnie idę do pracy, ale chciałam Wam pokazać, jaką cute fryzurę zrobiłam dla Iduśki. Jak bardzo mnie cieszy to, że w końcu mogę jej robić <laughs> fryzurę. Kucyczki. Fajnie wyglądasz?
Tak.
Tak? A co jesz?
Kasa.
I co to jest druga już porcja kaszy?
Mhm.
Tak, tak ci smakuje ta kasza? No to cieszy mnie to. Przyjechałam ostatni raz po auto do galerii. Michał, jest ostatni dzisiaj dzień w pracy. Ja kupiłam Iduśce Krupeczki. Jadę po nią do żłoba. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłam, mam dwie minutki, zanim pojadę, po Idę, bo jestem wcześniej dzisiaj z pracy. Nie wiem, czy wam mówiłam, jak bardzo się cieszę, że mój mąż zmienia pracę. I jak Ida się cieszy. I jak widzę w ostatnim miesiącu zmianę w moim dziecku, kiedy ten tata jest jednak w domu. Powiem wam, że taka praca dzień w dzień, piętnasta, dwudziesta druga jest strasznie obciążająca dla rodziny. Bo w momencie, kiedy my nie mieliśmy dziecka, to było takie okej. Dało się znieść. Natomiast no już z dzieckiem to jest zupełnie inna bajka. I Dunia już za nim tęskniła, płakała, że ona chce do tatusia, że ona za nim tęskni. Plus no, ta, ca-, ta cała odpowiedzialność za dziecko po żłobku spadała przez cały tydzień na mnie, łącznie z sobotami. Te soboty my nie mieliśmy w ogóle ze sobą czasu, więc strasznie się cieszę. Ja już, ja już widzę, jak dużo mogłam zrobić w ostatnim czasie, kiedy Michał troszkę mniej pracował, a w momencie, kiedy on będzie wracał o szesnastej do domu, będziemy mieli popołudnie, będziemy mieli całe weekendy razem, zupełnie inaczej można planować sobie życie, bo tak jak mówię, takie planowanie yy, niedziel tylko właściwie było strasznie uciążliwe i męczące dla nas jako y, rodziny całej. Więc <sighs> taki kamień z serca, dlatego może też tak weszłam dobrze w, tym ro- w ten rok, bo weszłam bardzo dobrze, tfu, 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 odpukać. Jestem z niego bardzo zadowolona, ale to chyba ta ilość zmian na, w ostatnim czasie, zmiana pracy, pójście na terapię, mm, ilość dodatkowych zleceń, które mi cały czas wpadają, dodają mi kopa. Więc takie chwilowe wygadanie w aucie. Idę po, jadę po Iduśkę. Tak w ogóle to ktoś mnie oszukał. Ktoś mi mówił, że będzie cały tydzień ładna pogoda. Co to ma być? Do cholery jasnej. Nie podoba mi się ta pogoda, nie podoba mi się. Podobała mi się wczoraj, dzisiaj już mi się nie podoba.
No. Ja cię nie malować. Ja mam malować.
Ciekawe, czy będzie mnie widać. Mam nadzieję, że tak, bo ostatnio nie mogłam dodać takiego filmiku, bo się okazało, że miałam kamerę <laughs> odwrotnie i nagrywałam to, co jest przede mną. Właśnie jestem po sesji. A, i jestem dzisiaj styrana po tej godzinie. Naprawdę dużo, dużo było rzeczy do omówienia. Ale yy, wracając do mojego ostatniego filmiku z budżetowaniem marca, przecież ja nie podliczyłam yy, terapii tam. A to duży koszt, w sensie duży. Yy, siedemset sześćdziesiąt złotych dzisiaj zapłaciłam za luty, za cztery sesje, bo za sesję płacę sto dziewięćdziesiąt złotych. Więc muszę pamiętać, żeby to w podsumowaniu dorzucić. No jak to tak? No, ale ym, ogólnie ba- bardzo dobrze mi się rozmawiało, natomiast czuję się taka o, e, przytłoczona tą rozmową dzisiejszą, bo dużo trudnych tematów było.
Ale takie muszą być, żeby było lepiej za jakiś czas. Iduśka jeszcze zapewne nie śpi, bo zrobiła mi dzisiaj na wyjście taką aferę. Ale to taką aferę, że dawno takiej afery nie mieliśmy, że e, chcę gdzieś wyjść, więc myślę, że czeka na mnie, żebym poszła z nią spać, poczytała ją ksi- jej książeczki. A więc y, spanko, szykowanko i te sprawy. I jednak przeżyłam ząg. Moje dziecko już jest usypiane przez mojego męża, a ja idę na spacer ze Staszkiem. Jestem w lekkim szoku, bo myślałam, że będzie na mnie czekać. Hmm. Właśnie sobie zmierzam do Galerii Młociny. Dzisiaj mam pół dnia wolnego. Jadę odebrać auto, bo Michał jest aktualnie w kinie na Dune. E, miałam iść do Zary, ale wiem, że to będzie stracony czas, więc idę tylko szybko do Primarka zobaczyć, czy są jakieś fajne piżamy, bo mi brakuje czegoś i, i tyle z moich zakupów dzisiaj. W ogóle to wymaga to ode mnie wiele odwagi, takie gadanie do kamery wśród ludzi, ale stwierdziłam, że czas się przełamać. Ja tych ludzi będę widziała raz w życiu zapewne, <laughs> więc, więc robię postępy. Ten vlog to będzie vlog z auta. Skończyłam zakupy. Słuchajcie, tak mnie kusiło, ale to tak mnie kusiło, żeby wejść do Zary, Stradivariusa i wszystkich sklepów, ale stwierdziłam, że mam ogranicza- ograniczony czas. Wiem, że mm, zrobię tak, że będę oglądała te ciuchy, przymierzę, nic mi się nie spodoba, więc wolę zamówić sobie rzeczy online i tak preferuję teraz w ogóle robić zakupy online. Natomiast no Primarka online nie ma, a lubię piżamy z Primarka, dlatego po prostu weszłam do niego. Kupiłam dwie fajne piżamy, nie wiem jak rozmiarowo, bo wzięłam jedną L-kę, drugą X L-kę, bo była piękna, a był ostatni rozmiar, ale stwierdziłam, że po suszeniu może się troszkę skurczyć, więc może wtedy będzie idealna. Wzięłam dla Iduśki bluzę z Elzą, jakieś dwa t-shirty, no i to wszystko. A teraz idę na paznokcie, bo mam takie odrost, no po prostu jakaś masakra, więc szybko jeszcze ogarnę paznokcie. No i wracam do domku. Oczywiście, czy chcecie, czy nie chcecie, ja robię wam haul z Primarka. Tada!
Eee, dzisiaj odwaliłam sobie, zresztą widzieliście, takie paznokcie, trochę chyba za duży błysk i trochę za bardzo poszalałam. I patrzę na nie i już mnie wkurzają, więc to chyba nie był dobry pomysł. No ale, no ale jednak nudziaki są najlepsze. Zobaczcie, jaką znalazłam w Primarku fajną piżamę. I ona jest taka satynowa i do tego ma krótkie spodenki. Ja wzięłam rozmiar X L. Natomiast myślę, że e, fajnie będzie <laughs> leżeć. Zobaczymy zaraz, zaraz ją przymierzę. E, I jeszcze wzięłam sobie jedną piżamę i taka bluz, bluza, to jest chyba jakaś bawełna już bardziej. E, a nie, jednak poliester. No dobra, no coś tu z bawełny chyba jest. O, wiskoza nawet jest. A, no dobra, poliester i y, wiskosa prawie na pół, więc nie jest źle i elastan. Nie ma tragedii. I to jest taka różowa w kropki, do tego są krótkie spodenki. E, no i jakbym matka Polka klasycznie nie myśli o sobie, tylko myśli o swoim dziecku, kupiłam Iduśce mm, takie, one to troszkę ocieplane leginsy, bo teraz jest taki dziwny przejściowy czas, ani to na leginsy, ani to na jakieś zimowe spodnie, więc pomyślałam, że to będzie dobry wybór i myślę, że Iduśka bardzo ucieszy się z tej bluzy, klasycznie z Elzą, no wiadomo. I wzięłam jeszcze dwa t-shirty. Eee, jeden taki, najprostszy, dwa jakieś t-shirty, bo ona mi ciągnie, ciągle je brudzi i wyrasta, więc ja tutaj, jeżeli chodzi o t-shirty, to nie wydaję dużych pieniędzy, bo to jest bardzo często nie do odprania. E, więc e, chciałam jeszcze kupić jakąś sukienkę, ale nic fajnego nie było i kupiłam jej lakiery do paznokci, bo wczoraj byliśmy u Gai. E, no i Gaja malowała paznokcie Idzie i to był jakiś jeden wielki szał, więc myślę, że bardzo, bardzo się ucieszy z tych lakierów i z tego, że będzie mogła pomalować sobie i koleżankom może. Lecę jeść e, tymczasem, bo mam do zjedzenia podwieczorek i jeszcze drugie śniadanie. Ale e, zanim to ubiorę się w te piżamki, żeby Wam od razu pokazać, jak one leżą. Pierwszą piżamę na sobie i bardzo, bardzo się cieszę, że wzięłam X L-kę. Ja kocham duże piżamy, a przez to, że one mają tu, ona jest tutaj, spodenki są wiązane, to można to sobie fajnie dopasować. Jest bardzo fajna i będzie, czuję, że wygodna. Tutaj mam drugą piżamę i słuchajcie, też jest fajna, więc bardzo się cieszę, że weszłam do tego Primarka i, yy, i jednak przypomniało mi się, że potrzebuję piżam. Ja w piżamach z Primarka chodzę już chyba po cztery lata, no i to już jest ten moment, kiedy czas tamte wyrzucić i wrzucić do, nowe, do szafy nowe, bo no, tamte są po prostu już ściachane. Ja też bardzo często piorę w piżamę, nie wiem jak wy, ale ja nie lubię spać, no nie, nie wiem jak to powiedzieć, żeby dobrze zabrzmiało. E, ja dwie, no, nie zmieniam piżamy codziennie, ale zmieniam co drugi dzień. Czy to jest normalne? Nie wiem, natomiast ja tak mam i, e, i właśnie przez to one są bardzo szybko ściachane.
Natomiast ta, no jest bardzo, bardzo ładna. Więc jestem bardzo zadowolona z tych, <laughs> jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. A jeszcze właśnie teraz na podwieczorek baton daktylowo-orzechowy z czekoladą i wórkami kokosa. Mniam. To będzie pyszne na pewno. Muszę też przejrzeć tutaj rzeczy. Michał mi jakieś przyniósł z komórki i muszę zobaczyć, co tu jest. Nie wiem, czy to będzie do oddania. No i zwrot do Sinsaya muszę zrobić. No dobra, chyba teraz jest git, bo jakiś miałam problem z aparatem. Nie opowiadałam wam historii, jak zgubiłam okulary. Właściwie nie wiedziałam, gdzie je wsadziłam. Wróciłam ze żłobka z Idą autobusem i zrobiłam sobie z nią na przystanku zdjęcie. Jeszcze te okulary miałam. Później poszliśmy do naszych sąsiadów i nikt z nich nie pamiętam, czy ja, ja już miałam te okulary, jeszcze miałam te okulary na sobie, czy już nie. E, I szukałam ich całe popołudnie, cały następny dzień i już byłam taka załamana, wiecie. No nie noszę jakoś długo tych okularów. Też mam tendencję do zostawiania ich w różnych miejscach, w różnych miejscach, na co Michał jest bardzo na mnie zawsze zły i ma rację. Natomiast no ja y, ściągam je i wkładam, odkładam byle gdzie. No i było tak tym razem, no ale już myślałam, że może gdzieś je Ida do kosza wyrzuciła i śmieci wyrzuciliśmy. Już najgorsze scenariusze zakładałam. No i Michał przyjechał do mnie, e, Michał przyjechał e, po mnie do pracy i się okazało, że znalazł okulary. Były, były w praniu. Po prostu gdzieś zmieszane z ubraniami, więc y, akurat wstawiał pranie i się tam znalazły. Nie wiem jak, nie wiem jak do tego doszło, bo ale byłam, jestem właściwie bardzo szczęśliwa, bo wiecie, stracić okulary za ponad dwa koła, no to jest duży wydatek, a nie mam na to miejsca już w tym budżecie, w tym miesiącu, bo jeszcze mm, na marzec zapisałam się na U S G piersi i na cytologię płynną, bo cytologię miałam e, rok temu, równo w lutym, a piersi miałam jakoś pomiędzy, natomiast ja mam e, tłuszczaka między piersiami i on jest bardzo duży. I tutaj kwestia, czy on będzie jeszcze rósł, czy kwalifikuje się do operacji, do zabiegu wycięcia, czy też nie. No i też jakby wydłużyło się dużo innych rzeczy, które mnie popchnęły do tego, żeby na to U S G iść i halo. I polecam, zapiszcie się, proszę Was, zapiszcie się dziewczyny na U S G piersi, zapiszcie się na cytologię, jeżeli dawno tego nie robi-, nie robiłyście. To jest takie małe przypomnienie ode mnie w tym vlogu.
Życie jest zbyt piękne, musimy się badać, musimy o siebie dbać, bo jak same o siebie nie zadbamy, to nikt inny o nas nie zadba. A pamiętajcie, pamiętajcie, że mamy dla kogo żyć. Więc to taka mała przypominajka. Ja mam umówionego lekarza chyba czternastego marca, bo tak mniej więcej mi wypada. Sobie tak sprawdziłam, jak ma, miałam ostatnią miesiączkę i tak doczytałam, kiedy najlepiej się umówić, w jakim dniu cyklu. I to jakoś tak czternastego sobie marca właśnie ustawiłam. Od razu sobie zrobię za jednym zamachem dwa badania. No i to będzie duży koszt, znaczy duży, chyba U S G piersi dwieście pięćdziesiąt, cytologia chyba sto osiemdziesiąt czy sto dwadzieścia, kurde nie pamiętam, ale około pięciu stów pewnie y, zapłacę, więc to będzie już y, nie wpisane w budżet, w sensie wpisane, ale niezaplanowany wydatek. Dodatkowo, wiecie, tak jak jeszcze mówiłam o terapeucie, dopiero teraz, już jak zrobiłam ten y, plan na budżetowanie, to przypomniałam sobie, że właśnie jest terapia, o której wcześniej mówiłam i że jeszcze jedenastego marca idę na usunięcie ósemki. No i tam pewnie zapłacę też koło pięciuset złotych, bo to jest dolna ósemka, ona jest w połowie częściowo wyrżnięta, jest przykryta dziąsłem, więc, znaczy tak częściowo. To skomplikowane. Więc myślę, że to nie będzie jakieś, że to nie będzie ta najdroższa opcja, ale nie będzie też ta najtańsza, pewnie gdzieś tam po środku, więc tutaj dojdzie mi do budżetu jakieś ponad tysiąc pięćset złotych. Ale to są rzeczy, które trzeba zrobić. I taka, taka szybka pogadanka z kuchni, bo właśnie wypijam kawę i idę dalej działać.
Mm. Ida, czy jesz naleśnika? Na pewno? Bo ja bym go chętnie zjadł. Proszę dać. Da, to ja najpierw zjem trochę dżemu.
Dzidzia się przekręcił. <laughs>
Idę zjeść naleśnika Idy.
O, o! Fru, fru.
Co robicie? Ida, co robisz?
Maluję, tacie.
Paznokcie?
Mhm.
Bardzo ładnie. Pierwszy raz widzę taki czosnek, że w jednym ząbku jest, w jednym czosnku jest jeden ząbek. Właśnie robię obiad. Dzisiaj krewetki będą z natką pietruszki i pomidorkami. Właśnie się zbieramy do znajomych. Chciałam Wam pokazać e, łóżko. Zamówiliśmy dla Iduśki, więc pierwszy plan zrealizowany z marcowych. Dzisiaj wieczorem musimy tylko je złożyć. Słuchajcie, za to na O L X-ie daliśmy sto pięćdziesiąt złotych z materacem, z pokrowcem, z szafką pod spodem, więc, więc zrobiliśmy deal życia, a ja jestem bardzo szczęśliwa, bo w końcu ogarniemy pokoik Idy, no, którym już zaczyna być powoli ciągle bałagan. Tutaj prawdopodobnie będzie łóżeczko stała, szafa będzie tutaj, to będzie w pionie, więc zaraz będziemy to wieczorem wszystko ogarniać. Tymczasem ja już będę kończyła tego vloga, było mi bardzo miło jak zwykle. Już całe przemeblowanie pokażę Wam w kolejnym filmiku. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I widzimy się już niedługo, bo w planach kolejne vlogi. Buziaki, pa!